Co sobie życzą nasze koniki na święta? Jak widać, wszystkie chętne, żeby tutaj spisać listę swoich życzeń.
Ja bym poprosił o więcej czasu, muszę to wszystko przemyśleć. No cóż, to ja poproszę o więcej zdjęć i rolek ze mną, bo kamera mnie kocha, a ja nie zamierzam jej zawieść. Mła. Poproszę o przerwy między przerwami, tak dla zachowania równowagi.
Poproszę o najmiększą szczotkę świata, bo moja sierść jest delikatna jak jedwab i wymaga królewskiego traktowania.
Chciałbym, żeby mówiono do mnie szeptem, bo prawdziwe gwiazdy nie potrzebują krzyku. <clears throat> Otóż ja i mój brat poprosimy o kamerę tylko na nas. Przestańcie nam w końcu zabierać kadr. Tak, zgadza się, zgadzam się z moim bratem.
Ja poproszę o więcej smaczków, bo dostaję tylko w nagrodę, a sam fakt, że istnieje, jest wystarczający.
Chciałbym więcej komplementów, bo jestem piękny, boski i uroczy i naprawdę dziwię się, że jeszcze nie mówicie o tym non-stop.
Ech, ja to bym chciała mieć dzień wolny i to najlepiej codziennie. A ja bym chciała decydować sama, bo najlepiej wiem, kiedy mam ochotę iść.
A dzień dobry wszystkim, ja bym poprosił o więcej przerw na drzemki, bo regeneracja to klucz do sukcesu. Bardzo proszę o zrozumienie moich dram, bo one są głębokie. A tak w ogóle to przed chwilą się tarzałem, więc jestem trochę niewyględny i nie wypada mi tak do kamery. No ale cóż, wybrałaś kiepski moment, no to masz, babo, placek.
Ja bym chciała, żeby nikt mnie nie pośpieszał, bo klasa potrzebuje czasu. Ja bym chciała, żeby każdy mówił, że jestem grzeczna, nawet jak trochę zmienię koncepcję treningu. Ja poproszę o mniej ruchu i więcej jedzenia, bo balans w życiu jest ważny. Ja bym chciała więcej uwagi, bo mam wrażenie, że za mało się mną zachwycacie.
Ja zamawiam dodatkową porcję marchewek, bo jedna dziennie to za mało jak na tak wybitną osobowość. Ja poproszę o więcej ciszy, bo majestat nie lubi hałasu. Ja poproszę o więcej zabawy albo kogoś do zaczepiania, bo nuda jest absolutnie nie do przyjęcia.
Ja poproszę teraz o spokój i troskę, bo regeneracja jest dla mnie najważniejsza.